Siema widzowie, z tej strony oczywiście DaVinci, a dzisiaj nowo zapowiedziany projekt, czyli przez kilkanaście godzin będę pracował na niemieckim pyszne.pl, czyli tutejsze lieferando. O tym, ile można zarobić, jakie są napiwki i stawki, dowiecie się już w tym odcinku. Mamy piękną pogodę, także jedyne co potrzebuję to samochód, który zaraz sobie odbiorę i lecimy po zamówienia, bo dzisiaj mamy piątek, także prawdopodobnie trochę ich będzie. A jeśli podoba Ci się taki format filmów, to zostaw koniecznie łapkę w górę, bo 3000 łapek pod tym filmem to kolejny film z serii Jeździmy na niemieckim pyszne.pl. Ja się aktualnie przebieram swoje robocze ciuchy i lecimy z tym. Dobra widzowie, generalnie to co? Odebraliśmy sobie zamówienie, odebrałem już auto, odebrałem sobie telefon, z którego będę dzisiaj korzystał, zaraz wam wszystko pokażę. Jestem właśnie przed maczkiem, jak widzicie, no i co, jedziemy, bo właśnie odebrałem zamówienie, już od razu wpadło, bo dzisiaj w sumie jest co, jest chyba piątek, także tych zamówień trochę pewnie będzie. Dobra, co odebrałem? Telefonik oczywiście, słuchajcie, wziąłem sobie ładowarkę jeszcze z domu, żeby sobie podładować, no i oczywiście kluczyki do auta. Jeździmy oczywiście sobie Volkswagenikiem Upem z 2021 albo drugiego bodajże roku. Także co, no jedziemy sobie pod adresik, nie? Dobra, Essasito widzowie, dojechaliśmy sobie na adresik, mamy tutaj żarełko, więc wchodzimy sobie. McDonald's.
Das ging jetzt. Moin.
Ja, bitteschön.
Vielen Dank. Ciao.
Und schönen Tag noch. Tschüss, danke. Nie wiem, wydaje mi się, że gościu trochę niemiły był. Się tak dziwnie patrzył na mnie. Jakby w ogóle się zdziwił, że żarcie do niego przyjechało. Dobra widzowie, kilkanaście spraw organizacyjnych, to znaczy o co chodzi. Generalnie dzisiaj jeżdżę autem i generalnie zawsze jeżdżę autem. Macie po prostu wybór, możecie jeździć sobie rowerem, samolotem, czymkolwiek chcecie. Oczywiście pieszo nie da rady. Słuchajcie, i o co chodzi? Nie pracuję w takim systemie, że za zamówienie mam daną ilość pieniędzy, tak jak jest to w Polsce. Uważam, że tak samo powinno być w Polsce, że macie po prostu stawkę godzinową od pyszne.pl, czyli na przykład nie mam w ogóle zamówień, stoję godzinę, a i tak dostaję za to kasę, więc to jest akurat spoko. Za paliwo oczywiście nic nie płacimy. I tak samo jak w Polsce, w ogóle to jest chore, że w Polsce chciałem na przykład kiedyś raz sobie jeździć na pyszne.pl i co się okazało, że muszę kupić torbę i muszę wydać własne pieniądze, chyba 100 zł za torbę taką termoprzewodzącą, tą, którą macie z tyłu tutaj, ja mam z tyłu w bagażniku. Ja dostałem 5 takich za darmo, więc no trochę śmieszne generalnie, że w Polsce za takie rzeczy się w ogóle płaci. Dobra, tu oczywiście mamy niemiecką aplikację, klikam, że sobie po prostu zamówienie oddałem już. Tutaj klikam powrót do sklepu, czyli w tym przypadku do Maka. Dzisiaj jeszcze tylko na Macu, ale dzisiaj jest, drodzy widzowie, piątek, także tych zamówień jest bardzo dużo. Wracam, od razu dostaję zamówienie, pakuję i znowu jadę na dany adres. I tak by the way, w ogóle zbagowała mi się aplikacja i nie mogłem znaleźć tej chaty, ale już znalazłem, także idziemy sobie.
So, einmal das, bitteschön. Danke, schönen Tag noch. Tschüss. Generalnie też chciałbym tu mieszkać. Fajna, cicha okolica. Dobra, pakujemy manżo. W ogóle jeżeli podoba wam się coś takiego, taki format filmu, widzowie, łapeczka w górę i napisz w komentarzu dostawa, a dostaniesz, drogi widzu, serduszko ode mnie, także co? Lecimy i wracamy. Essa, będziemy dzwonić zaraz. Taki plus, słuchajcie, że na domofonach zawsze jest nazwisko napisane, więc nie musicie się domyślać, po prostu dzwonicie i tyle. Hallo, McDonald's? Danke. O, to wszyscy mili. Patrzcie, jeszcze dostałem pieniążka fajnego. Równowartość naszej dyszki, więc kozacko. Patrzcie, w Polsce by już zajechali w sumie, nie? Tak sobie myślę. <laughs> Czekaj, co tam było napisane? Das ist keine Pipi. Nie, nie rozumiem tego słowa. Pipi sztangę? Nie wiem, nie ogarniam. Dobra, wychodzimy. Tu jakieś dzieciaki na skuterze. WTF w ogóle. Jedziemy dalej. Dobra widzowie, akcja jest taka. Idziemy teraz do Maka znowu. Muszę generalnie sobie wcisnąć, że zamówienie zostało oddane. O, macie nawet napisane, co gość zamówił. Zobaczcie, Big Tasty Bacon, czyli kanapka, której nie mamy. Big Mac w zestawie z frytkami, napojem, hamburger, cheeseburger i dostawa 28,95 euro. Tyle zapłacił klient. I teraz tak, generalnie mam trzy przyciski. Pierwszy to jest, że po prostu dałem zamówienie, ten zielony, niebieski, to jest Übergeben Pause beantragen, czyli że po prostu chcę mieć pauzę i klikam sobie, że mam pauzę. Tutaj jeżeli chcę skończyć zmianę, ja sobie po prostu kliknę, że dostawa została dowieziona. No i mamy od razu sobie tutaj taki zielony przycisk, klikamy go i od razu nas kieruje z powrotem do restauracji. Mamy 8 minut do restauracji, także nie jest źle, jedziemy sobie. Mamy klimę w samochodzie, a jest na dworze 20 około stopni. Mam kurtkę, bo muszę mieć kurtkę, bo bez kurtki nie da rady. Muszę być rozpoznawalny, że ja jestem kierowcą, a nie ktoś inny. Dojechaliśmy, widzowie, do restauracji, z tego co widzę już mam nowe zamówienie. Słuchajcie, 9 minut do nowego zamówienia, okej. Także lecę odebrać. Dobra, widzowie, zamówienie mamy ze sobą. Wkładam nawigację do naszej trzymaczki i co, jedziemy, widzowie. O! Ciasno fest. A dobrze, że mały samochodzik.
Rany, widzowie. Co? Zaraz małą przerwę zrobimy na jakieś żarełko. Nie wiem, czy będzie się dało w sumie, bo jest full zamówień, widzowie. Po prostu wracam i od razu mi się aktywuje jakby nowe zamówienie. Chyba że sobie pauzę kliknę. W ogóle pyszne.pl nazywa się tutaj inaczej, bo pyszne.pl w Niemczech to jest lieferando, tak to się nazywa. Napisałem w tytule, żebyście wiedzieli, drodzy widzowie, o co chodzi. Fajny sobie piesek biega. Także my sobie wracamy do restauracji, zaraz zobaczymy, gdzie jedziemy dalej. No i essa. I teraz tak, widzowie, chwila prawdy, jeżeli chodzi o zarobki. Tak naprawdę, widzowie, no nie ma w ogóle mnożników. Macie stałą godzinówkę, jest to 12,50 plus napiwki, czyli wychodzi wam generalnie w dobry dzień, na przykład w weekend, no to tych napiwków jest dużo i potraficie zarobić, nie wiem, od około 16, 17, czasami nawet do 20 euro na godzinę, w zależności od tych napiwków i w ogóle. Dzisiaj, słuchajcie, ja zacząłem około godziny 15 pracę i jeździmy sobie do 22. Do 22:30 można jeździć maksymalnie, także dzisiaj będzie to 7 godzin tylko. No i zobaczymy pod koniec dnia, ile po prostu zrobiłem sobie takie fajne podsumowanko. Generalnie sprawa jest, widzowie, mam żarcie, zadzwoniłem, ale nikt nie odebrał. No i przypał generalnie jest, widzowie, teraz, bo babka zamówiła, nie odebrała żarcia jakby, bo zadzwoniłem 3 razy. I co w takiej sytuacji, widzowie, robimy? Po prostu bierzemy żarcie i jemy i tyle. Nie no, tak naprawdę to niestety będę musiał zaznaczyć w aplikacji, że zamówienie zostało nieodebrane. No i tyle, nie, widzowie? Będę musiał je zwrócić do restauracji, niestety. Takie są zasady, trzymamy się zasad. A co babka zamówiła generalnie, widzowie? A więc filet of fish, czyli kanapka, której chyba też nie mamy w McDonaldzie naszym. W zestawie, czyli kanapka z rybą, ciastko jabłkowe, tasty bacon, grand barbecue cheese i za dostawę, czyli 33,45 euro wychodzi. Widzowie, no ale niestety musimy zaznaczyć, że niedostarczone. Moglibyśmy zadzwonić, ale nie podała swojego numeru. No nic, widzowie, wracamy sobie do restauracji. Patrzcie, 5 km, 11 minut to jechałem. Jestem na totalnym zadupiu, no ale nic, nie ma opcji, musimy teraz wracać, widzowie. Widzowie, kolejne zamówionko, 2 minutki do celu, widzowie. Mamy tylko 2 minutki do celu. Właściwie nie opłaca się jechać, no ale co, musimy niestety. Mógłbym pójść pieszo, ale w sumie bez sensu, nie chce mi się szczerze. W ogóle nie mogłem miejsca znaleźć, widzowie. Dobra, idziemy sobie do numerka 30. Halo, McDonald's? Pewnie idziemy na samą górę. Halo. Oh nein. Dankeschön, schönen Tag noch. Tschüss. Dobra, widzowie, mamy taki paragonik ze sobą i tutaj też widzimy, co dana osoba zamówiła. W tym przypadku był to ponownie Big Tasty Bacon kanapka, czyli ta wielka, z kolą light, 5 serków i dostawa 18,52 euro. Czy się opłaca? Napiszcie w komentarzu, czy się opłaca, bo według mnie jest to chyba podobna cena, jakbyście sobie w Polsce zamówili. Wsiadamy na szybkości, bo mnie autobus goni.
Patrzcie, jedzie autobus, mnie prawie rozjechał. Na farciku, widzowie. I co, tradycyjnie, widzowie, mam tutaj to zamówionko 18,52, tak jak powiedziałem. Tutaj na dole też wybieracie sobie, czy klient zapłacił z góry albo zapłacił gotówką. Tego nie klikam zazwyczaj, bo właściwie nikt nie płaci gotówką. Raczej wszystko jest zapłacone już z góry. No i klikam sobie zielone oczywiście i wracam sobie do restauracji. Zaraz muszę podładować telefon. Oczywiście mam tutaj kabel ze sobą, także nie będzie problemu. Klikam po prostu tak, tak i jazda. Patrzcie na to w ogóle, mamy godzinę 19:30. Zatankowany zostało rano samochód i cały czas jest full paliwa. Nic właściwie paliwa nie zeszło, co jest w ogóle szokiem. Chciałbym, żeby w moim aucie tak było. Dobra, jesteśmy pod kolejnym adresem, widzowie. I teraz tak, patrzcie na to. Macie fajne porównanie teraz, bo ktoś zamówił 20 nuggetsów, duże frytki i właściwie zapłacił 17,77 euro. Teraz napiszcie w komentarzu, widzowie, ile by to wynosiło, jeżeli byście w Polsce takie samo zamówienie zrobili z Maka. Halo? Widzowie, dostałem drugi napiwek, euro 50. Jest dobrze, widzowie. Lepsze to niż nic. Usiadł sobie, zrobił sobie małą przerwę. Ale w sumie co, lecimy dalej. Dzisiaj na grubo lecimy, widzowie. Zamykamy i wsiadamy. Widzowie, i generalnie teraz tak, w ciągu całego dnia mojej zmiany mam prawo zrobić 35 minut przerwy. W tym czasie wejść sobie do restauracji i zjeść sobie posiłek do około 5-6 euro, czyli starczy to na kanapkę. Napojem mamy za darmo. Oczywiście dostaję kurteczkę zawsze. Dostałem chyba 3 sztuki i zawsze sobie piorę, po prostu biorę sobie świeżą. Jeżeli chodzi o torby, są nieograniczone, biorę sobie tych toreb ile chcę, jeżeli potrzebuję, biorę sobie torbę. Zazwyczaj są one w restauracji, nie potrzebuję mieć jednej prywatnej. Porównajcie sobie to do polskich warunków. W Polsce kiedyś chciałem sobie jeździć na Lieferando i co się okazało, że musiałem kupić własną torbę za 100 albo 80 zł, coś takiego. Stwierdziłem, że nie zrobię tego po prostu, bo uznałem, że jest to bez sensu. Dlaczego, jeżeli chcę jeździć i zarabiać jakby dla kogoś, a mam jeszcze dokupować do tego torbę, w ogóle bez sensu. Jeszcze nie wiem, jak jest w warunkach, kiedy jedziecie sobie autem w Polsce. Nie wiem, czy wtedy musicie płacić za paliwo. Tutaj tak nie jest, tutaj za paliwo w ogóle nie płacicie, właściwie za nic nie płacicie. Musicie tylko po prostu jeździć i się wyrabiać w tych czasach. Generalnie co? Bez takich spraw jeszcze fajnych, to dostajecie zamówienie. Ja mam załóżmy tutaj zamówienie i mam tutaj u góry napisane oczekiwany powrót. Jest godzina dokładnie 20:15, wyjechałem z restauracji, mam oczekiwany powrót 20:28, czyli muszę do 20:28 znowu pojawić się w restauracji, odhaczyć, że już jestem na miejscu. Także żeby nie było też takiego kombinowania, że po prostu ktoś sobie gdzieś pojedzie, nie wiadomo gdzie, bo i tak ma godzinówkę, więc w sumie czemu nie. No, a teraz mam zamówienie z tyłu, więc trzeba je dać, bo zaraz będzie zimne. Jesteśmy na takiej fajnej dzielnicy spokojnej. Siema. Dzwonimy i czekamy. Otwierają, nikt się nie pyta w ogóle.
Hallo. Jo.
Keine hier vegan drin.
Alles drinne?
Alle Katalog. Super.
Ja, habe ich noch Kassenbon, ne? Wenn Sie wollen.
Ja, super, danke.
Jo.
Schönen Abend.
Schönen Abend noch. Tschüss. Ist alles drinne? Alles klar, ciao. Śmieszna sytuacja w ogóle. Ja dałem żarcie i babka do mnie, czy wszystko jest w środku? A ja mówię, że nie wiem, bo jestem tylko kierowcą. Ale prawdopodobnie tak. Raczej wszystko jest w środku. I babka normalnie wszystko zaczęła <laughs> wypakowywać przy mnie. I mówi, że zawsze są problemy, że zawsze musi dzwonić do restauracji. Ja mówię, no to proszę sprawdzić sobie wszystko i tyle. Sprawdziła sobie i prawdopodobnie wszystko było w środku, więc... Widzowie, teraz plusy i minusy, które mogę zaliczyć do tej pracy. Nie wiem, jak one się mają do polskich warunków pracy pyszne.pl. Może zacznijmy najpierw od pozytywów. Jeżeli chodzi o pozytywy, to drodzy widzowie, na pewno elastyczny grafik. Pracuję kiedy chcę właściwie. Ja lubię na przykład jeździć samochodem, więc dla mnie ta praca to jest po prostu przyjemność. Czy tam dorobienie sobie, zarobienie na jakiś cel, to jest spoko kaska. Z takich wad, widzowie, to co? Stawka mogłaby być w sumie większa, bo nie jest ona duża jak na niemieckie warunki, uwierzcie mi. W ogóle kolejna sprawa z wad, które należy zaznaczyć, to jest to, że jeżeli pracujecie już jako kierowca w Niemczech, to musicie uważać na fotoradary. Słuchajcie, w całych Niemczech, z tego co widziałem kiedyś taką mapę porównawczą, w Polsce jest około 500-600 fotoradarów, a tutaj jest około 2000 w całych Niemczech. Trzeba uważać, bo mam kolegę, który przyjechał tu do pracy i tam w drugi albo trzeci dzień dostał mandat 50 euro, także słabo. Dobra, jesteśmy na miejscu, a i mam lody, przewożę lody. One i tak się pewnie rozpuściły trochę. Macie te lody, one tak wyglądają. McFlurry. Dobra, otworzę mi na sekundkę. Dostałem jeszcze 2,50 euro na piwku, więc gitara. Ale ciężko drzwi chodzą, ty. A mówią, że takie bogate te Niemcy. Widzowie, jest godzina dokładnie 22. Właśnie skończyłem swoją pracę. Pracowałem od godziny 15 do 22, czyli jest to 7 godzin. Pamiętajcie, że stawka, jaką mamy, to 12,50 plus napiwki, których naliczyłem dzisiaj 11,50. Także razy 7 godzin wychodzi to tyle, plus 11,50. Macie tutaj całą sumę. Chcesz więcej takich odcinków, byku, zostaw łapeczkę, napisz jakiś fajny komentarz. A my widzimy się tymczasem.